Cześć chłopaki. Słuchajcie, jestem w pracy. W miejscu, gdzie pracuję, na jednym wydziale używają wkrętarki i właściwie wkrętarko-wiertarki. A zaraz ją pokażę wam, bo jest bardzo fajna. Dobra. To jest firma DeWalt, to jest bardzo znana firma, wiecie. I tak, tutaj ma baterię. Tu można ją przyczepić na przykład za pasek, o zobaczcie, i nie spadnie, jak ktoś pracuje na wysokości. E, tutaj się przełącza i na przykład się kręci w lewo. Przełączę ten guzik w tą stronę, kręci się w prawo, widzicie? Tu jak się naciska guzik, to wtedy się kręci. Tutaj mm, są obroty. Jak jest dwójka, to jest szybko. A dam na jedynkę. Dam na jedynkę. Wolniej. I jeszcze tutaj jest taka regulacja, że mm, tu jest narysowany, widzicie, wiertło. To jest znaczy, że to jest funkcja do wiercenia. Potem jak przekręcimy, jest narysowany młotek, to znaczy, że wtedy się kręci i uderza. Jak wier- wiercimy na przykład w betonie, to wtedy to wiertło się kręci i jeszcze tak hu, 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 i rozkrusza ten beton czy, ym, czy skałę. No i potem są takie cyferki tutaj, to jak służy jako wkrętarka, wiecie, że e, ustawimy na przykład na cyferkę trzy, to jak już uzyska taką siłę, którą trzeba, to wyłącza się ta wkrętarka. Piątka to wtedy dociska mocniej te wkręty. Powiem wam, DeWalt jest tu bardzo znaną firmą. E, słynie z tego, że jest bardzo wytrzymałe są te narzędzia. No i te narzędzie też służy już długo czasu i jeszcze pewnie posłuży e, pracownikom. Także e, jak będziecie kiedyś kupowali swoją własną wkrętarkę, to rozważcie właśnie DeWalta. Kocham was, moje bąble buziaki. Pa!